Dzień dobry, siemanko, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Niedziela, no to wszyscy myją auto. W Holandii to jest chyba taki dzień tradycyjny, bym powiedział, bo zawsze jak przyjadę w niedzielę na myjkę, to jest full. No ludzi cała masa. Siemano. Dobra, jak już jesteśmy na takiej większej stacji benzynowej, to wypadałoby coś przekąsić, co nie? Pewnie, że tak. Pewnie mówiłem wam nieraz, ale ja to uwielbiam. Po prostu jeść te holenderskie snaki, zwłaszcza na stacji benzynowej. Krokiecik, taka kiełbaska holenderska z majonezem, smacznego. Wiem, że to jest niezdrowe, ale nie mam pojęcia, czemu mi to tak smakuje. Dobra, no. Taka mielona parówa, bym powiedział. Dwa snaki, krokiet, ta kiełbaska i monsterek. I zapłaciłem, czekajcie, bo straciłem rachubę. Zapłaciłem, widzowie, 8,94. No 9 euro można powiedzieć. Co tu się dzieje na kanale? Okej. Dobra, jem. Jem, jem, widzowie, zaraz się widzimy, zaraz sobie pogadamy. Dzisiaj jeszcze może później, z racji tego, że jest niedziela, będzie jakieś gotowanko. Dobra, pytacie też czasami, ale się błyszczy, jak tam z użytkowaniem, czy jest awaryjna, czy nie. Dzisiaj mamy 2025 rok, czyli te auto przez 8 lat, przez 8 jedynych lat, jedyna rzecz, jaka się zepsuła w tym aucie, w moim przypadku, to była pompa wody, chyba ta pompa wodna, pompa wody. Wiecie, ja z mechaniką samochodową mam tyle wspólnego, co z kozią dupą trąbka? Nie, z koziej dupy. Dobra, mniejsza z tym, nie mam nic wspólnego z autami, nie znam się kompletnie. Tam podstawowe rzeczy, bardzo podstawowe. Sorry, ale po tym monsterku mi się chce bekać. Dobra, do czego dążę? Przez 8 lat pompa wody tylko siadła i to był koszt naprawy w tamtym roku 700 euro. A przez 8 lat to moim zdaniem bezawaryjne auto. Te BMki trójki to jest 2013 rok. 8 lat użytkowania i tylko co siadło to pompa wody. No wiadomo, takie rzeczy, które trzeba wymieniać, tam akumulator, jakieś klocki hamulcowe, tarcze hamulcowe, no to tego nie liczę, nie? Ale to, co się zepsuło, to w ciągu 8 lat zepsuła się pompa wody i kosztowała jakoś 700 euro naprawa tego, tej usterki. Dobra, lecimy dalej. Most, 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 jeszcze raz most. Standardowo Holandia. Dobra, widzowie, zobaczcie, tutaj jest Za tym mostem, czekajcie, akurat płynie bareczka, ale zdążę, są takie domki kempingowe, nie? Powiem wam, że to jest fajna sprawa. Ja kiedyś byłem na takim domku, robiłem podłogę, kiedyś wam mówiłem, gość miał taki domek i byłem z kolegą naprawiać podłogę tako, jako pomocnik. I powiem wam, że super sprawa taki domek mieć, nie? Ja wam powiem, że nawet chyba można było mieszkać cały rok, nie wiem, bo tam problem z ogrzewaniem, ale wiem, że gościu, co tam mieszkał, to miał taki piec, koza się to chyba nazywa? No i tak sobie to ogrzewał. Ale zobaczcie, macie taki domek w Holandii. Kiedyś oglądałem, ale nie wiem, myślę, że z 30 tysięcy euro już by było można coś kupić. Opłaty małe i sobie można tam siedzieć i spokojnie żyć. Powiedzmy pół roku mieszkacie w normalnym domu, a od maja powiedzmy, czy tam od kwietnia, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, powiedzmy 5-6 miesięcy w takim domku, ale to nie każdy lubi, nie? Ale mi się wydaje, że mogłaby to być fajna opcja na spędzenie czasu letniego. Zawaliło głośnością konkretnie. Stoję sobie na moście, tak sobie stoję. Pogoda się trochę uspokoiła. W ogóle przez tą miejscowość, co teraz przejeżdżam, nazywa się Zwartsluis i tutaj mieszka naprawdę bardzo dużo Polaków, nie? Tutaj nawet kiedyś mój znajomy mieszkał, tutaj w tych blokach po prawej. No i tutaj cała masa Polaków mieszka, naszych rodaków i zaraz wam to udowodnię. Zobaczycie, ile aut stoi z polskimi tablicami na parkingu. Już dojeżdżamy. To jest mała miejscowość, nie? Tutaj jest serce tej miejscowości, czyli takie ala centrum bym powiedział, kilka barów. I tutaj jest, o, zobaczcie, tam już widzicie? Dwa auta na polskich blachach. Tutaj kolejne, zobaczcie. I tutaj też cały parking zawalony na polskich tablicach rejestracyjnych. Także no, mówię wam, tutaj mieszka naprawdę sporo Polaków. W tej miejscowości, nie? Zwartsluis. Dobra, teraz szybki, błyskawiczny wręcz bym powiedział, pomysł na obiad. Słuchajcie, Hello Fresh. Dostajecie 5 takich toreb. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. Dawno nie zamawiałem, dzisiaj zamówione. Hello Fresh. Dostajecie takie dania i zobaczcie. Ja dzisiaj robię to, czyli nudle z kurczakiem. Tu macie wszystkie składniki, nie? Zobaczcie, warzywa, kurczak, sosy jeden, drugi, wszystkie przyprawy, jakie są potrzebne, nudle. I tu macie danie. I tutaj przepis, krok po kroku, jak zrobić. Tutaj kolejne danie.
Kolejny. Czekajcie, bo złapałem podwójnie. I kolejny przepis. Kolejne danie i przepis, nie? I tak na cały tydzień. A dzisiaj wlatują tak zwane nudle. O, to może być dobre. Dzisiaj wlatuje to. Nudle z kurczakiem w sosie teriyaki. No i co? Ja to robię. Szybki pomysł na obiad. 5 takich dań. 5 takich toreb, nie? 62 euro. Czyli dostajecie produkty, przepis i to wszystko. I robicie. I gotujemy. Dobra, więc zobaczmy, jak ten obiad będzie wyglądał po nałożeniu na talerz, bo już nie będę pokazywał samego gotowania, bo przecież to jest banalnie proste. Tutaj duszą się warzywa z kurczakiem. Dorzucam nudli. Wszystkie składniki, przyprawy już wymieszałem. Na końcu zalewam sosem teriyaki tutaj. Duszę jeszcze z minutę i sypiemy wszystko po nałożeniu tymi orzeszkami. I danie prezentuje się tak. Coś takiego się prezentuje. Widzowie, ekspresowe danie. Nie wiem, ile czasu to mi zajęło, ale naprawdę bardzo szybko. Kurczak szybko się robi, warzywa bardzo szybko poduszone, nudle też szybko. I zawsze to coś innego, nie? Nudle z kurczakiem w sosie teriyaki, prosto od Hello Fresh. Jednak wyszło słoneczko, czyli nie dzionek taki stracony. Zobaczcie, całkiem przyjemnie jest. Zaraz zobaczymy, ile stopni tutaj pokazuje nam. O kurczę, prawie 25 stopni, czyli nie ma tragedii, widzowie, nie ma tragedii. Jest bardzo, bardzo okej. Jakie piękne jest życie robola. Nie, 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 nie bierzcie tego pod uwagę. Jest czas nieprzestawiony, jest 5:46. Skończył się weekend. Dzisiaj mają ludzie wolne w pracy, ale nie ja. Ja muszę pracować. Pamiętajcie, kto rano wstaje, ten ma dłuższy dzień. Tak to wygląda cenowo na dzień dzisiejszy. Także nie ma tragedii, widzowie. Pusto. Ciemno, już zgasły wszystkie światła. Świruję, tankuję i lecę do tej pracy, nie?
Zobaczcie, tutaj jestem w pewnej miejscówce akurat, nie? I tutaj taki Holender, ten cały budynek jest jego. I tam, gdzie są te okna, to ma pokoje porobione. Tutaj są drzwi wejściowe, zobaczcie. I wynajmują tam normalnie u niego ludzie pokój. I mieszka tutaj też mój ziomek, taki Polak, nie? Ma chyba z 5 albo z 6 pokoi. Także taka ciekawostka. A tu idzie o poprawę jeden paralityk. No i jak to mówią, zleciało, zleciało, zleciał weekendzik, zleciał dzień pracujący, czyli poniedziałek. A teraz przechodzimy do tematu, o którym chciałem dzisiaj z wami pogadać. Na temat, który chciałem pogadać. Dobra, bez owijania w bawełnę, przechodząc do rzeczy, bo ostatnio dość taki ciekawy komentarz dostałem i pomyślałem, że rozwinę się na ten temat i sobie pogadamy, bo jeden z widzów napisał mi pod którymś filmem z pracy właśnie tam o tej papryce, że ja się nie rozwijam. Tam była taka ta wojna komentarzowa, że tak powiem, że ja się nie rozwijam, wiecie, to co zawsze, nie? I jeden gościu napisał, że okej, nie ma nic złego w tym, że tyle lat pracuję w jednej firmie, ale teraz taki Ahmed, który jest w Holandii powiedzmy 10 lat i 2 lata pracował na DHL-ce, 2 lata na budowlance, 2 lata na magazynie i gdzieś tam jeszcze i gdzieś tam, że on ma większe doświadczenie ode mnie i szybciej znajdzie pracę, bo pracował w innych branżach i po prostu ma większe pojęcie. I tam wybuchła właśnie taka wojna komentarzowa, bo jeden z widzów pisał, że tak, właśnie ten Ahmed będzie miał większe doświadczenie ode mnie i będzie mu łatwiej znaleźć inną pracę, a na przykład jak moja firma zbankrutuje, spali się obojętnie co, to ja zostanę uziemiony, bo przez tyle lat pracowałem w innej firmie i nie będzie mi tak łatwo znaleźć pracy. No i to taka rozkmina mnie naszła, czy rzeczywiście tak by było, czy ja bym miał problem ze znalezieniem pracy, jeżeli coś by się stało w mojej firmie, czy większe szanse miałby właśnie taki gościu, który pracował w różnych branżach. I jedni tam pisali w ten sposób, że właśnie ten gościu ma rację, że tak napisał, że Ahmed będzie miał większe szanse ode mnie, bo jest bardziej doświadczony w innych branżach, a inni pisali nie, że właśnie ceni się pracowników, którzy długo pracują w jednej firmie, że po tym widać właśnie, że oni są pracowici, że są zdyscyplinowani, że pracują w jednej firmie. I to mi dało do myślenia, czy rzeczywiście tak by było. Nie wiem, właśnie czekam tutaj na wasze komentarze. Czy myślicie, że po prostu lepiej jest w jednej firmie pracować ileś lat i przez to, że ja pracuję tak długo w jednej firmie, bym miał później problem ze znalezieniem drugiej pracy? Mi się wydaje, że nie, bo w Holandii jest bardzo dużo pracy i znaleźć pracę w Holandii w moim przypadku, gdzie mieszkam samodzielnie, To bym znalazł pracę w moment. Po drugie, słuchajcie, ja mam takie doświadczenie przy uprawie papryki, że ja tam robię wszystko, nie? Od A do Z, czyli od sadzenia, pielęgnację, sortowanie, no wszystkie etapy przechodziłem i wszystko umiem zrobić na tej szklarni. I wiecie, no papryka wydaje mi się, że będzie zawsze, nie? Prędzej magazyny poupadają, jakieś firmy upadają, bankrutują, a żywność to będzie zawsze i mi się wydaje, że nawet jakby w mojej pracy coś się stało, żebym stracił pracę, no to w innej szklarni znalazłbym pracę bez problemu, a tych szklarni, wiecie, w Holandii jest dużo, także mi się nie wydaje, żebym miał problem ze znalezieniem innej pracy. Nawet jakby mnie nie przyjęli gdzie indziej, to w swojej branży na pewno gdzieś bym znalazł, to na 100%. To jest raz. A drugie, ja też nie myślę w taki sposób, jak ludzie mi piszą, że a co będzie za 5 lat, jak twoja firma zbankrutuje, czy coś tam się stanie. Ja jestem prostym człowiekiem, mało wymagającym, nie sięgającym daleko w przyszłość, bo zazwyczaj to, co się planuje, wyobraża, to i tak nie wychodzi. Ja wam mówiłem, że ja chcę być tylko zdrowy i tak wiecie, mi się wydaje, że ja mam i tak ogromnego farta w życiu. No bo zobaczcie, jestem zdrowy, sam na siebie zarabiam, nic od nikogo nie dostałem, wszystko sobie sam na wszystko zapracowałem. Może jest tego niewiele, ale nikt się do mnie nie doczepi. I ja jestem też świadomy tego, że ludzie tak mówią, a bo tamto, bo sramto, ale uwierzcie mi, że ja jestem świadomy tego, jaki jest świat, jak to wszystko jest skonstruowane i my, jako Polacy, którzy sobie mogą pracować w Niemczech, w Holandii, czy we Francji, czy w Anglii, to naprawdę mamy zajebiste życie, bo niektórzy nie mają takiego wyboru gdzieś tam, nie wiem, w jakimś kraju afrykańskim i ja wiem, że wy zaraz napiszecie, ale co ci obchodzi jakiś kraj w Afryce i tak dalej. Ale mi generalnie chodzi o to, że my mamy ogromne szczęście i ogromnego farta, że jesteśmy zdrowi, że jesteśmy Polakami, że możemy sobie wyjechać do pracy, do Niemiec, do Holandii, gdziekolwiek chcemy, nie? Także ja jestem tego świadomy i to też jest takim moim dużym plusem, że ja sobie zdaję z tego sprawę, że mimo tego, że dla was jest to niewiele, to ja jestem tego świadomy, że masa ludzi jest na świecie, która chciałaby być na moim miejscu, chociaż wiem, co niektórzy napiszą, że jestem zwykłym robolem, nieudacznikiem i tak dalej, ale uwierzcie mi, że jest masa ludzi, która chciałaby być na moim czy na twoim miejscu, pomimo tego, że wydaje nam się, że nasze życie jest takie jakieś niejakie, to jest masa ludzi, która nam zazdrości i ja jestem tego świadomy. Także o to w tym wszystkim chodzi, dlatego ja nie mam z tym żadnego problemu. No ale tutaj gościu napisał, że taki Ahmed, który robił w 10 różnych firmach, będzie miał większe szanse ze znalezieniem pracy niż ja. Może tak jest, nie wiem, ale Tak jak Wam mówię, nie? Nie widzę w tym żadnego problemu, nie zaglądam daleko w przyszłość. Po prostu cieszę się, że jestem, że mogę sobie robić vlogi, że mogę sobie pójść do pracy i przede wszystkim, że jestem zdrowy. Nic mi więcej nie potrzeba, oprócz błękitnego nieba. Na razie.